Niedziela w oktawie Bożego Narodzenia jest przeżywana jako Niedziela Świętej Rodziny i to słowo dzisiejszej liturgii słowa również w jakiś sposób chce nam pokazać, co jest takim punktem ciężkości Świętej Rodziny Jezusa, Maryi i Józefa, albo w czym mogą być oni dla nas, dla każdej z naszych rodzin, punktem odniesienia. Myślę, że te czytania, które dzisiaj słyszymy, dają nam odpowiedź na to pytanie. Księga Rodzaju i opowieść o Abramie, a później o Abrahamie i Sarze, bo to pierwsze czytanie dzisiejsze jest podzielone na dwie części. Pierwszą z nich jest przyjście Boga do Abrama i obietnica, jaką mu składa, a druga część tego czytania to spełnienie tej obietnicy. Tyle, że przerwa między pierwszą częścią a drugą to w Księdze Rodzaju jest jakieś 6 rozdziałów, a w życiu Abrahama to jest 25 lat. To nie jest tak, że Bóg składa obietnicę i za chwilę Abram się już cieszy z jej spełnienia. W międzyczasie są różne wydarzenia, które pokazują niecierpliwość Abrahama, pokazują jego wątpliwości, pokazują pewnie to wszystko, z czym człowiek, co się rodzi w człowieku, kiedy ten zmaga się z doświadczeniem tego, co trudne. Kiedy Bóg przychodzi do niego, Abram ma 75 lat, jest mentalnie człowiekiem z takim przekonaniem o swojej rychłej śmierci. To przekonanie kieruje w jakiś sposób jego życiem do tego stopnia, że Abram nawet układa sobie pewne sprawy spadkowe, jest pogodzony z tym, że jedynym jego spadkobiercą jest jego sługa, ponieważ nie posiada potomstwa. Jest już w jego życiu jakaś rezygnacja. Powoli żegna się ze światem. Do człowieka, który chyli się ku śmierci, Bóg wychodzi ze swoją obietnicą. Jest to obietnica życia. I to jest ciekawy moment w tym pierwszym czytaniu dzisiejszym. Bóg każe Abramowi wyjść z namiotu i spojrzeć na niebo, policzyć gwiazdy. I Abram, pomimo poczucia jakiejś dziwnej rezygnacji, robi to. Musi to zrobić, jeśli chce żyć, jeśli nie chce umrzeć, przynajmniej w takim mentalnym i duchowym sensie. Zarówno ty, jak i ja, aby przyjąć to, co nam Bóg obiecuje, musimy wyjść bardzo często właśnie z naszych namiotów, z naszych wizji, z naszych oczekiwań. No to jest bardzo ładny obraz Księgi Rodzaju Abrama wychodzącego z namiotu i patrzącego do góry, patrzącego na gwiazdy.
Musimy pooddychać świeżym powietrzem, nie tym z tego ciasnego namiotu naszych wyobrażeń, gdzie już jest duszno nieraz od naszego własnego ja, od naszych wizji i projekcji na nasze życie. Abram to robi, patrzy w niebo, dostrzega gwiazdy, których nie potrafi policzyć, a z pomysłem na jego życie przychodzi do niego ten, który te gwiazdy stworzył. Bóg naprawdę wie i widzi więcej niż ja. Serio, On chce poprowadzić nasze życie w dobrą stronę, bo nas zna lepiej niż my sami siebie. A nade wszystko kocha nas bardziej niż my samych siebie kochamy. Abram czeka na obietnicę 25 lat. W wieku 100 lat rodzi mu się Izaak, 30 lat później Abraham już jest zaproszony do tego, żeby złożyć jedynego Izaaka w ofierze. Kolejne wydarzenie, które mocno Abrahamem wstrząsa. Wiemy, że ostatecznie to, co się wydarzy na górze Moria, będzie tylko próbą wiary, próbą miłości Boga. Ale gdyby Abram nie wyszedł tej nocy z namiotu, pewnie rezygnacja owładnęłaby już całą jego codziennością. I to jest sposób na życie. Zaufanie Bogu. Popatrzcie, podejmujemy nieraz tak wiele decyzji i wyborów, tak dużo od nas zależy. Zależą od nas losy nas samych, ale również często losy naszych rodzin. Naprawdę chcesz iść w to sam? Znasz odpowiedź na wszystkie pytania, jakie zadaje ci życie, jakie ci kiedyś zada? Będziesz zawsze znał kierunek, w którym pójdziesz albo nawet poprowadzisz tam swoich bliskich? A może jednak czasami właśnie tak jak Abram warto popatrzeć w górę, poszukać czegoś więcej. Może chcesz gdzieś wśród swoich najbliższych doświadczać takiej miłości, która z każdym uśmiechem, z każdą czułością, z każdym wspólnie spędzonym czasem, z każdym przytuleniem będzie ci przypominała właśnie o Bogu, który cię kocha. A ta miłość, której doświadczasz, jest jakąś namiastką tej Jego miłości. Bóg nie obiecuje ci, że będzie pięknie, że będzie zdrowo, że będzie bogato, że bezproblemowo przejdziemy przez życie. Ale to, co jest treścią Jego obietnicy, to Jego obecność, doświadczenie obecności. To, że nie będę sam w jakiejkolwiek sytuacji, z którą mi się przyjdzie zmierzyć. On da mi doświadczenie nadziei w trudnych chwilach, przez które będę przechodził. Da mi doświadczenie bycia kochanym, takie doświadczenie, dzięki któremu będę mógł się sam uczyć miłości i tę miłość przekazywać. To dostał Abraham.
Ale to jest również obietnica, z którą Bóg dzisiaj przychodzi do każdej i każdego z nas. Drugie czytanie listu do Hebrajczyków również mówi o Abrahamie. Jest taką syntezą, byśmy powiedzieli, historii Abrahama w kontekście jego zaufania, w kontekście jego wiary. Mówi również o Sarze, kobiecie, którą cechuje niepłodność, ale Bóg wyprowadza z tego życie. To również nas może zaprasza do tego, żeby zobaczyć w naszym własnym życiu te miejsca, gdzie może już daliśmy się pochłonąć jakiejś rezygnacji, gdzie już nie ma życia. To są właśnie przestrzenie, w których Bóg chce działać. No i Ewangelia, czytamy ten opis świętej rodziny w Jerozolimie. W tej Ewangelii mamy takie dwie szczególne postacie, są to Symeon i Anna, podeszli w wieku seniorzy. Oni rozpoznają w tym dziecku Zbawiciela. Pewnie w tym czasie w Jerozolimie były tysiące ludzi. Wokół świątyni gromadziły się wierni, setki, tysiące wiernych, pobożnych Żydów. I nic. I tylko Symeon i Anna właśnie w Jezusie rozpoznali. W małym Jezusie rozpoznali Zbawiciela. Jest też takie bardzo ładne w narracji Łukasza, w tej Ewangelii, kiedy pisze o Symeonie, tam 3 razy podkreśla, że Symeon działa w mocy Ducha, Duch Święty mu podpowiedział, Duch Święty mu oznajmił. Jak jest w nasze życie przyjście Pana, to następuje jakaś eksplozja Ducha Świętego. To znaczy Duch mnie będzie prowadził w te miejsca, do tych ludzi, w tak odpowiednim dla mnie czasie, abym doświadczał tego, co dla mnie najcenniejsze. Tak jak to było w życiu Symeona i Anny, którzy na spełnienie tej obietnicy czekali, bo również Bóg w ich sercach tę obietnicę złożył. Ta Ewangelia zaprasza nas do czujności. Do czujności na doświadczenie obecności Boga w moim życiu. I to jest chyba ten punkt ciężkości świętej rodziny, ten punkt odniesienia. Przekonanie o obecności Boga. Obecności pomimo tego, że czasami ni w pień nie rozumieli, co się dzieje. Że ta rzeczywistość bardzo często okazywała się dla nich tak bardzo zagmatwana. Te słowa Symeona z dzisiejszej Ewangelii tak bardzo niezrozumiałe. Bez tego doświadczenia obecności Boga nie byliby w stanie tak żyć, a nade wszystko nie byliby w stanie tak kochać. Dlatego ta dzisiejsza niedziela pokazuje nam świętą rodzinę, bo w niej zobaczymy, w obrazie świętej rodziny i na jej przykładzie zobaczymy, co się z nami dzieje, jeśli w więzi z Bogiem zaczniemy Go słuchać. Zaufajmy tej obietnicy Boga, a ona pozwoli nam wprowadzać nową jakość w nasze życie, nową jakość w nasze decyzje i nową jakość w nasze relacje z ludźmi, których kochamy, a z którymi może czasami ta miłość jest nieco trudna. To jest obietnica Boga dla nas dziś.
Pięknego tygodnia i pięknego nowego roku, bo kiedy to nagrywam, to słyszę już takie pierwsze strzały fajerwerków sylwestrowych, więc niech nowy rok będzie obfitował w nowe błogosławieństwo. Wszystkiego dobrego.